Dziś zajmiemy się obliczaniem sposobem pisemnym mnożenia. Jak wykonujemy tego typu przykłady? Tego typu przykłady wykonujemy w następujący sposób. Przepisujemy taki przykład w ten sposób, że dwójkę zapisuję pod trójką, czyli od tyłu tej liczby, tak żeby tutaj ta linia tylna była linią prostą, czyli zawsze biorę tak. Ta dłuższa liczba tutaj jest na górze przepisana, a na dole od tyłu dwójka. Teraz piszę razy i po prostu mnożę. 2 razy 3 to 6, 4 razy 2 to 8. I wtedy mam koniec takiego przykładu. Oczywiście warto sprawdzić, czy na pewno wszystko dobrze zrobiłam, czy się gdzieś nie pomyliłam. To jeszcze raz. 2 razy 3, 6, 2 razy 4, 8. Wszystko w porządku. Przykład policzony. To następny bierzemy. 123 i znowu popatrzmy, od tyłu zapisuję, od tyłu obowiązkowo. 3 razy 3, 9. 3 razy 2, 6. 3 razy 1, 3. Sprawdźmy na wszelki wypadek. 3 razy 3, 9, 3 razy 2, 6, 3 razy 1, 3. Koniec przykładu, dobrze policzony. Teraz będzie taki przykład. Ponownie zapisane od tyłu równe linie. 3 razy 7, 21. Na boku sobie zapiszę pomocniczo, że to jest 21, żeby widzieć, jak zapisywać. Zawsze od tyłu zapisuję liczbę, czyli tu piszę 1, a dwójka nie może tutaj stanąć, ona idzie na górę. Czyli tu, gdzie miałaby powstać, o tu, nie będzie tutaj, tylko będzie wyżej jakby stała. I powstaje 21. I co teraz? Teraz znowu wykonuję mnożenie. Mnożę 3 razy 1, czyli 3 i dodaję tą dwójkę. 3 razy 1, czyli 3 i dodaję 2, czyli mam 5. Wykasuję ten zapis. On tu mi jest niepotrzebny, żeby nam nie psuł. On w ogóle nie powinien się tu znaleźć. To po prostu tylko na razie jako pomocnicze, kiedy na razie się uczymy. Później nie piszemy tych. Można, ale nie ma potrzeby takiej, więc nie będziemy sobie potem pisać. Na razie się uczymy. 9 razy 8, zapiszę wynik, 72. Co zrobię? Dwójeczkę wpiszę tu, a siódemeczkę tu. I co teraz? No to jeszcze raz, 9 razy 8, 72. Piszę. Tu dwójka, tu siódemka. Czy wszystko jest w porządku? No myślę, że teraz jest wszystko w porządku tutaj, tak? I mogę dalej mnożyć w takim razie, tak? Mnożę.
No i co teraz? 9 razy 3, czyli 27 i jeszcze dodaję tę siódemkę. 27 plus 7 to 34. Co robię? Zapisuję tu 34. Nie mogę tutaj dopisać trójki, bo nie ma żadnej liczby, żebym mogła nad nią tą trójkę wpisać. Nie ma, czyli po prostu jej nie wpisuję. Już te 72 nie jest tu potrzebne. Mogę sobie je wykasować, bo niepotrzebne i porobić dalej następny przykład. 126 razy 7. No i teraz ponownie. Pamiętajcie oczywiście, że zapisujemy zawsze od tyłu, tak? Linia tylna musi być równa i my mamy taką sytuację, że ta linia jest tu. Jest. 6 razy 7, 42. Ja sobie na razie na boczku zapisuję, tak? I tutaj wpiszę 2. Pamiętamy, czwóreczka leci linijkę dalej. 7 razy 2, 14, plus 4, 18, czyli tu wpiszę ósemeczkę, a 1 dalej pójdzie ta liczba. 7 razy 1 to 7, plus 1 to 8. I mamy wynik. Oczywiście ten pomocniczy w ogóle nie był mi tu potrzebny. Już teraz nie będę robić wyników pomocniczych. Jeśli potrzebujecie, to róbcie. Myślę, że już chyba nie ma potrzeby robić wyników pomocniczych. Wykonujemy mnożenie. 6 razy 3, 18, ósemka i 1 tu, czyli wychodzi nam 18. 6 razy 5, 30 plus 1, czyli mamy 31. Wpisujemy jedynkę tu, a trójeczkę wpisujemy tu. I teraz znowu musimy wykonać, co musimy dalej wykonać? Musimy sobie pomnożyć tym razem szóstkę. No to biorę 6 razy 1 to 6, plus 3 to 9. 6 razy 1, 6 plus 3, 9. No i koniec tego przykładu. Kolejny, troszeczkę dłuższy, ale zobaczycie, że w ogóle to nie ma przeszkody. Niech sobie będzie dłuższy, w niczym nam to nie będzie przeszkadzało. 4 razy 5, 20. Pamiętamy, że dwójeczka dalej. 2 razy 4, 8 i jeszcze 2 to 10, co wpisuję? 0, a 1 dalej, bo ta dziesiątka musi powstać tak, jak mówiłam. 4 razy 0 to 0, nie 4 i plus 1, czyli mamy 1. 4 razy 2 to 8, tak? Na wszelki wypadek zawsze jeszcze raz sprawdźcie, czy wszystko wykonaliście prawidłowo, czyli od początku. 5 razy 4, 20, czyli tu 0, tu dwójeczka. 2 razy 4 to 8 i 2, czyli 10, a więc 0 wpisuję 1 dalej. 4 razy 0, w żadnym wypadku nie 4, 0 plus 1 to 1 i 4 razy 2, 8. Kolejny przykład.
3, 1, 2, 9 razy 8. Proszę bardzo. Linia tylna wiemy, że musi być równa. Ja już tego tutaj nie zapisałam, ale musi być, tak? <clears throat> 8 razy 9. 72, czyli tu dwójeczka, a tu siódemeczka. 2 razy 8, 16 plus 7. 16 plus 7 to musimy sobie policzyć, ile to jest. Ile? No 23, tak? Czyli wpisujemy tu 3, a dwójeczkę tu. 8 razy 1 to 8 i dodać 2 to 10. I 1 dalej. 8 razy 3, 24 plus 1 to 25. Wykonamy kolejne przykłady. Tak, do tego sobie dołożymy przykłady następne do wykonania i zrobimy. Proszę bardzo. No to wykonujemy przykład i ojej, jaki długi już jest, znowu dłuższy, ale to wcale nie znaczy, że jest trudniejszy. Może troszeczkę więcej liczenia, ale nie jakieś tam nie wiadomo jaki. Zaraz zobaczycie, że wcale nie jest taki straszny. 4, 2, dziewiątka powinna być, tak? Czyli musimy wycofać. Zwróćcie uwagę, że trzeba zawsze bardzo dokładnie patrzeć, czy dobrze przypisaliśmy przykład. 4, 2, 9, 8, 7. 9, 8, 7. Razy 2. No i mnożę. 2 razy 7, 14 i 1 dalej. 2 razy 8, 16 i 1 to 17. Pamiętamy, że 1 dalej. 9 razy 2, 18 i 1 to jest 9. 19, czyli 1 dalej. 2 razy 2 to 4 i 1 to 5. I 2 razy 4 to 8. Ponieważ przykład był dość skomplikowany pod względem zapisowym, to zawsze było dużo więcej cyferek oczywiście. Tylko i wyłącznie dlatego, bo on wcale nie był dużo trudniejszy. Sprawdźmy, czy na pewno wszystko wykonaliśmy prawidłowo. Więc zacznijmy od sprawdzenia przepisania, bo widzieliście, że można się pomylić. Czwórka, dwójka, ósemka, siódemka, wszystkie są. Razy 2, dobra. I jeszcze raz. 2 razy 7, no to 14. Jest czwóreczka, jedynka do przodu. 8 razy 2, 16 i te 1 to 17, ale 17 zapisujemy tu siódemka, 1 dalej. 9 razy 2, 18 i 1, 19, czyli dziewiątka i 1 dalej. 2 razy 2 to 4 plus 1 to 5 i 4 razy 2 to 8. Zobaczcie, że ja tu mam krzywo zapisane i mogłoby to nas pomylić, dlatego lepiej liczyć to w kratkach. Ja się nie pomylę, bo ja już to robię tutaj Długi czas potrafię, ale wy jak nie zapiszecie prawidłowo, możecie mieć z tym kłopot. Następny przykład, przykład J. 2, 8, 7, 3, 1. Sprawdzam. 2, 8, 7, 3, 1. 2, 8, 7, 3, 1. Dobrze. Razy 4. Hop. Ojej, znowu tutaj mi coś brzydko wyszła ta linia. Przepiszemy ją inaczej. Dobrze. 4 razy 1 to 4. 4 razy 3, 12 i 1 dalej. 7 razy 4, 28 i 1, czyli mamy 29, czyli dwójeczka do przodu. 8 razy 4, 32 plus ta dwójeczka to 34, czyli wpisujemy tutaj 3. 2 razy 4 to 8, czyli mamy jeszcze dodać trójkę, tak? No to mamy 8 i 3, to mamy 11, tak? I wpisujemy w takim razie tu 11. Oczywiście na wszelki wypadek sprawdźmy, czy gdzieś się nie pomyliliśmy. 4 razy 1, 4. 4 razy 3, 12 i 1 dalej. 7 razy 4, 28 i 1, 29, czyli dziewiątka tu, dwójka tu. 4 razy 8, 32 plus 2, 34, tu czwóreczka, tu trójeczka, dobrze. 4 razy 2, 8 plus 3, 11, nie ma pomyłki, możemy robić przykład kolejny. 1, 2, 4, 5, 6. Sprawdzamy, czy dobrze przepisaliśmy, bo to jest najczęstszy błąd, który popełnia uczeń. 6 razy 5, 30. I pamiętamy, trójeczka dalej. 5 razy 5, 25 plus 3, 28, dwójeczka dalej. 4 razy 5, 20 plus 2, 22 i dwójeczka dalej. 5 razy 2, 10 i 2, 12 i jedyneczka dalej. 5 razy 1 to 5 plus 1 to 6. Oczywiście taki przykład ponownie najlepiej sprawdzić. Jak się nauczycie sprawdzać, to potem będzie łatwiej też pisać sprawdziany, bo zawsze przy sprawdzeniu można znaleźć swój błąd. 6 razy 5, 30, 0, trójka dalej. 5 razy 5, 25 i 3, 28, dwójka dalej. 5 razy 4, 20 plus 2, 22, dobrze, i dwójka dalej. 2 razy 5, 10 i 2, 12, jedynka dalej. 5 razy 1 to 5 i 1, 6. Wszystko w porządku i robimy przykład kolejny. No to teraz 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oj, długa liczba, sprawdźmy. Dziewiątka, a potem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 4, 5, 6, dobra. Razy 2.
Hop. 6 razy 2, 12 i 1 dalej. 5 razy 2, 10 i 1 to 11. Jedynkę przepisujemy, tak? 4 razy 2, 8 i 1 to 9. 2 razy 3 to 6. 2 razy 2 to 4. 2 razy 1, 2 i 9 razy 2, 18. Oczywiście tak na wszelki wypadek warto zawsze sprawdzić, czy na pewno się gdzieś nie pomyliliśmy, bo to jest przykład dość długi. To jeszcze raz. 6 razy 2, 12, 1 dalej. 5 razy 2, 10, 1, 1 dalej. Dobrze. 4 razy 2, 8 i 1, 9. Dobrze. Tutaj już dalej nie było, bo popatrzcie. 3 razy 2, 6. 2 razy 2, 4. 2 razy 1, 2. 2 razy 9, 18. Wszystko w porządku. Na pewno ten przykład jest dobrze. Przepisujemy kolejny i teraz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O matko. Sprawdźmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobrze. Mnożymy to przez 3. No i proszę. 3 razy 9, 27 i 2 dalej. Pamiętajcie o dobrym przedpisaniu. Tu wszystkie liczby podpisane dobrze i wtedy na pewno nie będzie błędów. 8 razy 3, 24 plus 2 to 26. 7 razy 3, 21 plus 2 to mamy 23, czyli wpisujemy 3, 2 dalej. 6 razy 3, 18 i 2 to mamy 20, czyli o 2 dalej. 5 razy 3, 15 i 2 to mamy 17 i 1 dalej. 4 razy 3, 12 i 1 to mamy 13 i 1 dalej. 3 razy 3 to 9 i 1 to mamy 10 i 1 dalej. 2 razy 3 to mamy 6 i 1, czyli mamy 7 i 1 razy 3 to mamy 3. Ojeju, jaki przykład był. No to teraz musimy oczywiście go sprawdzić, bo przykład był dość długi i on mógł nam sprawić dużo kłopotów. Mam nadzieję, że się nigdzie nie pomyliliśmy, ale sprawdźmy to. 3 razy 9, 27, 2. 8 razy 3, 24 i 2, 26, dwójka dalej. 7 razy 3, 21 i 2, 23, czyli trójka, tu dwójka, tu dobrze. 6 razy 3, 18 i 2, 20, 0, tu dwójka, tu dobrze. 5 razy 3, 15 i 2, 17, jedynka dalej. 4 razy 3, 12 i 1, 13, dobrze. I 1 dalej. 3 razy 3, 9 i 1 to 10, czyli 0 i 1 dalej. 2 razy 3 to 6 i 1 to 7 i 1 razy 3 to 3, czyli wszystko się zgadza. Wszystkie przykłady są prawidłowo zrobione. Dziękuję.